Dlaczego pan nie jest zadowolony z PiSu? Ma pan trzynastkę, czternastkę, 500 plus jest.
I co z tego? Jeszcze dwudziestkę niech dadzą.
Czy co, zlikwidować to powinniśmy według pana?
Pewno.
Jaki jest powód?
Jak to, po co rozdawać pieniądze? Po co rozdawać, jak
Czy nikomu nie dajemy? Ani 500 plus, ani 13, ani 14 według pana, tak? Nie powinno być tego.
nie powinno.
A za Platformy się panu lepiej żyło?
Jednakowo.
A jest jakaś partia, którą by pan polecił, czy nie ma?
Wie pan co?
Na kogo głosować?
Gdzie jest stado baranów, to i pastuch musi być.
No i dobra, już
To jest
Czy jest pani zadowolona z rządu?
Oczywiście, że nie jest.
Jaki jest powód?
Za dużo robią długów. Później będą płacić nasze dzieci, wnuki.
No jest przecież trzynastka, czternastka, 500 plus.
No nie wolałam tego nie mieć. A żeby była mniejsza inflacja.
Aha, czy woli pani niższe ceny, tak?
Oczywiście.
A kto odpowiada za tą inflację? 12% już jest inflacja.
Oczywiście, że rząd. Nie żadna wojna na Ukrainie.
Jak pani myśli, dlaczego nic z tym nie robią? Już tyle, że twierdzą, że Putina wina i tak dalej, że Ukraina...
Bo są nieudacznikami po prostu.
Nieudaczni, tak?
No pewnie.
A premier jak sobie radzi Morawiecki na przykład? Nie chce pani nawet nie chce pani komentować nawet.
Nie będę już nic na... Nie, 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 nie.
A za Platformy się pani lepiej żyło? Za poprzedników?
Oczywiście. Bardziej było wszystko.
Ale wtedy nie było tych dodatków na przykład i tak dalej.
Ale dobrze, ale było tak bardziej stabilnie. Była mniejsza inflacja, inaczej się żyło, spokojniej.
A jakby dzisiaj wybory, na kogo pani by zagłosowała? Jest jakaś partia taka?
Nie wiem, nie wiem, nie zastanawiałam się.
Nie zastanawia się pani jeszcze.
Nie, nie zastanawiałam się. Dzień dobry, będą wybory, to się będę zastanawiać.
Rozumiem. A służba zdrowia jak sobie radzi teraz?
Na szczęście mało z niej korzystam, ale z tego, co słyszę, to jest tragedia.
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 Proszę?
Czy jest pani zadowolona z polskiego rządu aktualnie? Może pani mi mówi do internetu, nie?
Ja już w tym wieku to już...
Czy zauważyła pani drożyznę? Może w ten sposób?
No właśnie, dla mnie to... Ja mam...
Jak pani, wystarcza pani na wszystko teraz? Czy nie bardzo?
No nie, jak ja mam 1200 zł emerytury rolniczej, narobiłam się i tyle mam i sama mieszkam.
Na co wystarcza pani takie coś?
Na mieszkanie brak, na leki.
Co pani, jak pani sobie radzi? Ktoś musi pomagać z rodziny, czy?
No musi mi córka troszkę pomagać, ale córce też ciężko.
Co musiałby rząd zrobić, żeby pani była zadowolona? Czy co, podwyższyć emeryturę, czy?
A to i ja w to się nie wnikam już.
A te trzynastki, czternastki dobrze są, pomogły pani coś, czy nic? Za mało to jest.
A o, idę do lekarza bez przerwy.
Ile kosztuje lekarz prywatnie? Za wizytę ile pani płaci?
300 zł.
To emerytura nie wystarczy na...
No nie.
To jest normalne według pani, że tyle pani musi płacić?
Się o margarynie żyć już. Co zrobić? Już w tym wieku to niedużo zostało. Nie dbają o nas, o emerytów i już.
Jak pani myśli, dlaczego rząd nie dba teraz o emerytów?
Panie, rolnik się tyle narobił i taką ma niską emeryturę.
Ile powinien mieć według pani taki rolnik na przykład? Bo pani mówi o rolnikach, tak? Pani rolnikiem czy?
Proszę?
Ile powinien mieć emerytury?
To ja to nie wnikam.
Nie wnika pani.
Nie wnikam to. Dziękuję.